Cześć wszystkim, z tej strony Łukasz Szczęsny z BALUMA Bike. Dzisiaj pobawimy się trochę warsztatowo, a więc zamontujemy sobie stery jednocalowe. Budując jakiś retro projekt, na pewno spotkacie się z tymi rodzajami sterów, a w polskim internecie no nie znalazłem jakiegoś filmiku czy jakiejś dobrej informacji, jak te stery zamontować, więc chciałbym jak najbardziej Wam w tym pomóc. Jeśli parę razy montowałeś stery, nie jest to zbytnio skomplikowana sprawa. Aczkolwiek, gdy nie masz odpowiednich narzędzi, no ta ranga trudności idzie w górę i bardzo, bardzo ciężko takie stery zamontować. Więc w tym odcinku spróbuję Wam pokazać też, jak domowymi sposobami takie stery zamontować. No a jeśli to będzie przekraczało Wasze umiejętności lub nie będziecie mieli odpowiednich narzędzi, informacyjnie fajnie, żebyście wiedzieli, jak takie stery są zbudowane i co po kolei się po prostu w nich montuje. Dzisiaj założymy sobie na ramę stery marki Ritchey, jednocalowe czarne. I chciałbym Wam opowiedzieć po kolei, jak się nazywają i jak są założone w ramie, byście wiedzieli, nawet jak Wam po prostu gdzieś wypadnie z ręki, pomylicie kolejność, byście wiedzieli, co z czym się je i jak to wszystko złożyć. Jako pierwsze na widelec zakłada się dolną bieżnię steru. Ona odpowiada za płynne tutaj poruszanie się łożysk w dolnej misce. I dalej idziemy. Jest to uszczelka. Tutaj mamy łożyska kulkowe i dolna bieżnia steru. I tutaj się może zatrzymamy. Jak rozpoznać dolną bieżnię steru? Dolna bieżnia steru mm, zawsze jest, mm, jest trochę wyższa. E, tutaj może nie widać. O, teraz widzimy. Tutaj mamy dolną bieżnię steru, ona jest wyższa, mm, a górna bieżnia steru zawsze jest niższa, więc jeśli Wam się pomyli, tutaj taki lifehack, łatwo rozpoznać, która bieżnia jest górna, która dolna, po prostu po wielkości. Dalej. Dalej mamy łożysko kulkowe, górną nakręteczkę, tutaj taki pierścień potrzebny do skontrowania, no i śruba kontrująca.
Pierwszym elementem do montażu jest to dolna bieżnia steru. I tutaj mam takie uwagi, że nie próbujcie tego po prostu wbijać na siłę, bo po prostu taka bieżnia steru może się Wam połamać, zniszczyć. Ona ma te łożyska płynnie przemieszczać, więc wbijając też nie możecie zbytnio jej tutaj sponiewierać. Jeśli nie chciałoby by Wam taka bieżnia się wbić, warto zeszlifować tutaj te miejsce. Oczywiście niezbyt mocno, bo wtedy nam luźniutko to wejdzie i będzie sobie jeździło w lewo i w prawo. Więc no, tutaj trzeba po prostu wyczucia metodą prób i błędów. Jeśli się ma już doświadczenie, no to wiadomo, że to się robi z zamkniętymi oczami, się wie kiedy odpuścić, ale po prostu trzeba by było y, zeszlifować to i przy nabijaniu właśnie by to nam za tam pierwszym, drugim, trzecim razem byśmy czuli, że ta bieżnia nam się wbija. Jeśli się nie wbija, to znaczy, że po prostu tutaj jest trochę za dużo tego materiału i najlepiej takie rzeczy wykonać pilniczkiem. Więc tak, do nabicia sterów potrzebne będą nam trzy narzędzia. A więc tak, tutaj taki plastikowa podkładeczka, którą nałożymy tutaj ramiona. Po prostu chodzi o to, by nie skrzywić ramion i mocowania kół, by po prostu przy wbijaniu ten widelec nie miał kontaktu z ziemią, tylko opierał się na takiej plastikowej podkładce. No można to w jakiś sposób, jeśli nie mamy takiej podkładeczki, zastąpić to czymś. No jeśli nie mamy takiego czegoś, no można zrobić jakoś chałupniczą metodą z kawałka kija owiniętego, nie wiem, szmatką. Da się w jakiś sposób zrobić takie zabezpieczenie, by przy, widel, przy nabijaniu takiego widelca nie uszkodzić. Jako drugie narzędzie potrzebny nam nabijak sterów. Jak widzicie, jest to prosta rurka, która jest zakończona tutaj miejscem, gdzie bijemy młotkiem. Można to łatwo zastąpić jakąś rurką przez siebie skonstruowaną. Myślę, że nic trudnego zrobić narzędzie, takiej, takie narzędzie. No i wiadomo, młotek. Tutaj y, trzeba używać młotka normalnego, stalowego. Jeśli byśmy użyli gumowy, no to trochę mijamy się z celem, bo y, nie będziemy przekazywali zbytnio dobrze energii do nabicia takiej dolnej bieżni, a tutaj trzeba użyć precyzyjnej i dość mocnej siły. Taki widelec do nabicia powinien wyglądać mniej więcej tak, a więc tutaj od dołu ramiona zabezpieczone czymś plastikowym, by nie dotykało to podłoża.
No i tutaj dolna bieżnia, którą będziemy nabijali, i rurka. Gdy mamy już nabitą dolną bieżnię, przystępujemy do nabijania misek steru górnej i dolnej. Przed montażem warto nasmarować to jakimś smarem, by po prostu te miski lżej nam weszły bez żadnego oporu. Niektórzy próbują takie stery nabić młotkiem. Da radę, tylko trzeba by było skonstruować taką sobie przejścióweczkę, tak jak tu, by po prostu przy nabijaniu nie wbijać to za krawędzie miski, ponieważ w większości teraz przypadków te miski są aluminiowe, no i po prostu uderzenie młotkiem sprawia, że się po prostu zegną i nam łożyska kulkowe nie wejdą, tak? Więc nie, jeśli macie już to wbijać młotkiem, zróbcie sobie jakąś taką przejścióweczkę, by nie uszkodzić misek. Stery zostały już wprasowane. Następną czynnością jest to nasmarowanie smarem łożyskowych misek, bieżni, no i łożysk kulkowych. Tutaj też można tą nakręteczkę od wewnątrz nasmarować, by wszędzie było, był poślizg. Dobra, jak już wszystko zostało nasmarowane, przystępujemy do nakładania takich łożysk. Zasada jest taka, że łożyska zawsze nakładamy kulkami w stronę ramy. Jeśli mamy takie miski tego typu, to zawsze kulka w stronę ramy, czyli jak od dołu, to łożysko idzie tak. Jeśli chodzi o miskę górną, łożysko wchodzi tak i wtedy dzięki temu one mogą się obracać i przy skręcaniu po prostu się nie nam nie sprasują, się nie zniszczą, bo jeśli założymy je odwrotnie, to w momencie, gdy będziemy je dokręcali, te kuleczki nam się po prostu zegną i łożysko takie kulkowe będzie do wyrzucenia. I tak, uszczelnienie. Miska, pamiętajcie, kulkami w stronę ramy. Wsadzamy łożysko. Pamiętajcie, kulkami w stronę ramy. Nakręteczka.
I ta nakręteczka powinna się dość łatwo wkręcać. Powinno się rączką nawet udać się to wkręcić. Jeśli będzie z tym problem, to powinno się nagwintować taki, taką rurę gwintownikiem specjalnym, który też jest bardzo drogi. <laughs> Ale w większości przypadków to się skręca. Jeśli by się z trudnością wkręcało, można to starą, jakoś taką od starych sterów spróbować na siłę to wkręcić, by nowszy ster mógł, ta górna nakrętka łatwo się wkręcała, albo po prostu iść to przegwintować do, do serwisu rowerowego. Hmm. I dobra. I to wkręcone. Następnie tak, nakładamy podkładeczkę, aczkolwiek stery zawsze są zbudowane w taki sposób, ta rura jest przycięta dość równo i gwintowana. Często jest, może być trochę za wysoka. Gdy jest trochę za wysoka, trzeba dać podkładki dystansowe z taką tutaj też wyżłobieniem. Są to nakładki takie kontrujące. Trochę więcej i trochę grubiej, by po prostu uzupełnić, uzupełnić te miejsce. Ewentualnie można to przyciąć, aczkolwiek jest to dość skomplikowana metoda. Trzeba mieć wprawną rękę, dobrego flexa, więc lepiej tutaj położyć podkładki dystansowe. Gdy już wszystko mamy zmontowane, trzeba skasować luzy na sterach. Powinno się to robić w zasadzie, gdy już rower jest na kołach. Ogólnie sprawdza się to w taki sposób, że jedną ręką trzyma się ramę, z drugiej strony trzyma się widelec i ruchami w przód, w tył sprawdza się, czy tutaj ta górna nakrętka jest odpowiednio dokręcona. A ona nie powinna być ani za mocno, ani za luźno. I stery powinny się płynnie obracać w lewą i w prawą stronę. Nie powinno tu być żadnych zgrzytów, żadnych luzów. Tutaj zdaje się, że to wszystko chodzi poprawnie, więc yy, przystępujemy wtedy do ostatecznego mocowania. A więc potrzebny jest nam klucz, dwa klucze numer trzydzieści dwa. Jednym kluczem przytrzymujemy tą miskę by została ona na swoim miejscu. A drugim kluczem trzydzieści dwa, i tutaj uwaga, powinien być to klucz bardziej takiego typu e, szerszy, by po prostu nie uszkodzić górnej nakrętki, bo jeśli użyjemy taki klucz, będzie on y, niszczył nam dość szeroką nakrętkę, więc używajcie takich szerszych. I trzymając jedną ręką e, tutaj tą górną nakrętkę, drugą dokręcając. Podsumowując, jak sami widzieliście, montaż sterów to nie jest zbyt skomplikowana sprawa, jednakże gdy robisz to pierwszy raz, warto zainwestować po prostu w mechanika rowerowego, bo łatwo cokolwiek uszkodzić, czy to są miski, czy to jest bieżnia sterów. Już nie mówię o takim czymś, że może coś ci się omsknąć i po prostu może zniszczyć ramę lub zniszczyć widelec, a wtedy koszty idą w paręset złotych, tak? Więc na początku popróbuj, popatrz, pooglądaj filmiki, jak to się po prostu skręca. Pierwsze stery sobie zamontuj na jakiejś sobie starej ramy ćwiczebnej, a jeśli już się wprawisz, jak najbardziej nie jest to aż tak skomplikowana sprawa, byś nie mógł zrobić tego samodzielnie i samodzielnie skonstruowanymi narzędziami, by nie wydawać zbyt dużo kasy. To tyle, dzięki za oglądanie. Jeśli chcesz, subskrybuj kanał, będę bardzo wdzięczny. Pa!